Cześć, witamy na kanale Grupy Przybyszewscy, Instalator na robocie. Wiele razy zadajemy sobie pytanie, jak wyglądają kwestie palności naszych produktów, konkretnie izolacji. Mówimy o tym przy deklaracjach, kiedy wymaga tego inspektor, kiedy wymagają tego e, koledzy na budowie, kierownicy na budowie i tak na dobrą sprawę za każdym razem widzimy to tylko i wyłącznie na kartce. Dzisiaj postaramy się przedstawić Wam to troszeczkę bardziej łopatologicznie, a mianowicie będziemy palić to u nas na firmie. Zapraszam serdecznie. Próbę ogniową dzisiaj wykonamy za pomocą propanu butanu, palnikiem e, służącym do lutowania. Temperatura, myślę, że na styku dwóch kolorów płomienia, których teraz niestety nie widzimy, będzie w granicach siedmiuset stopni. E, Producent oczywiście palnika deklaruje dziewięćset, ale nie mamy co w to wierzyć. Dzisiejsze palenie zaczniemy od wełny skalnej, która jest tak na dobrą sprawę na, na najbardziej odporną na temperaturę e, izolacją dostępną na rynku. Jej temperatura maksymalna to dwieście pięćdziesiąt stopni. W trakcie palenia łatwo zauważyć, że jeżeli dochodzimy bezpośrednio do wełny, wełna się bardziej przetapia, nie pali się, prędzej warstwa zewnętrzna aluminium wywołuje płomień. Jak sami widzicie, samo palenie jest dość długotrwałe i broni nas dość intensywnie przed ogniem. Kolejną otuliną będzie poliuretan, potocznie zwany purem. Jego temperatura wytrzymałości ogniowej to sto trzydzieści pięć stopni. Przypominam, że dajemy mu temperaturę siedemset.
Jak widać w porównaniu do wełny różnica ogromna. Akurat w naszym domorosłym laboratorium niestety dość mocno wieje, więc musimy uważać, żeby płomienia nam nie zdmuchnęło. Kolejny będzie kauczuk. Jego temperatura maksymalna to sto dziesięć stopni, niewiele więcej jak polietylen, trochę mniej jak poliuretan. Myślę, że efekt będzie podobny. Na samym końcu, moi mili, macie naszego potocznie zwanego szaraczka, czyli polietylen. Temperatura maksymalna to sto stopni. Jak widać, słuszne jego zastosowanie tylko i wyłącznie do posadzki. Tak jak sami zauważyliście, na naszej chałupniczej próbie okazało się, że polietylen jest najsłabszą izolacją, wełna jednak najmocniejszą. Co by tutaj dużo nie mówić, każdą z tych izolacji dostaniecie u nas na stronie przybyszewscy kropka com kropka p l. Zapraszamy gorąco do naszego sklepu. Przede wszystkim zapraszamy Was równie, również do oglądania naszych filmików na wszystkich mediach społecznościowych. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do oglądania kolejnych filmików.